Unia Europejska i strefa euro u źródeł swego powstania miały służyć budowaniu opartej na jednolitych wartościach gospodarczych wspólnoty, po to, aby ludziom żyło się lepiej. Korzyści z bycia w strefie euro jest wiele. Biznes zyskuje chociażby na likwidacji ryzyka kursowego waluty danego państwa w stosunku do euro. Ale ostatnie 3 lata to też wielkie euro wątpliwości. Zachwianie zaufania na rynkach jako pochodna braku dyscypliny finansowej i gospodarczych problemów państw z południa Europy może okazać się najistotniejszym dla Eurolandu problemem. Wokół rozważań o greckim, hiszpańskim czy włoskim kryzysie na drugim planie w Europie trwa też dyskusja o eurowalucie i znaczeniu kultury gospodarczej poszczególnych państw. Przed jakimi wyzwaniami stoi dziś Unia po zgaszeniu pierwszego europejskiego pożaru? To pytanie, na które muszą dziś znaleźć odpowiedź europejscy przywódcy.
Ile tak naprawdę kosztuje członkostwo w elitarnym, jak kiedyś uważano, klubie państw członkowskich Unii Europejskiej, a zwłaszcza strefy euro? Czy państwa należące do strefy euro nie łamią zasady przyzwoitości publicznej, a być może nawet zasad etyki życia społecznego? Spróbujemy także odpowiedzieć na pytanie, czy zasady, które sformułowały ideę Unii Europejskiej, dziś wciąż są aktualne.
Okiem eksperta.
Europa tak bardzo ucierpiała w pierwszej połowie XX wieku w wyniku tych dwóch wojen światowych, a wcześniej przecież mieliśmy całą serię wojen przez ostatnie wieki, że powstało zapotrzebowanie na każdym szczeblu, nie tylko na tym politycznym, ale także na szczeblu tym najbardziej podstawowym, ludzkim. Stwórzmy coś, co nam zmniejszy ryzyko kolejnej wojny w Europie. Stąd między innymi cały projekt Unii Europejskiej, ale natychmiast się zorientowano, że jeżeli wprowadzimy nową walutę, wspólną walutę, to to pogłębi tę integrację polityczną i gospodarczą i zmniejszy ryzyko kolejnej wojny.
Mamy kryzys zaufania w strefie euro. On jest na dwóch poziomach. Na poziomie całych państw. Nie ufamy już greckim statystykom, nie ufamy, że rząd Hiszpanii czy Portugalii będzie w stanie spłacić swoje długi. Dlatego rynek odmawia kupowania obligacji tych krajów i to dzieje się za pośrednictwem różnych mechanizmów antykryzysowych, które wymyśliła Unia Europejska. Ale kryzys zaufania jest też na poziomie banków. W ostatnich 2-3 latach wycofano z hiszpańskiego sektora bankowego setki miliardów euro depozytów, bo Hiszpanie przestali wierzyć w to, że hiszpańskie banki będą bezpieczne. Jeżeli dalej to będzie trwało, no to będzie to kryzys całej Unii Europejskiej, który może się zakończyć rozpadem strefy euro.
Łączenie Grecji z Niemcami to był grzech pierworodny strefy euro w ogóle. Po prostu. Tego nigdy w życiu nie powinno być. To było chciwość biznesu, który chciał mieć jak najwięcej krajów w jednolitej strefie, bo rzeczywiście to biznesowi bardzo pomagało. Niemcy na tym potężnie zarobili z różnych powodów. Ale Grecji to zaszkodziło. Powinno być, nie wiem, 7-10 państw, które tworzą to jądro Unii Europejskiej i strefy euro. I po jednym państwie powoli dopuszczają do siebie wtedy, kiedy już oni mają konstytucję, mają własnego ministra finansów, mają własny bank centralny, własną walutę i jak państwa dojrzeją gospodarczo i do tego, żeby przyjąć to pozbawienie się części suwerenności, to mogą do takiego organizmu wchodzić. Tylko wtedy, żeby osiągnąć 27 państw Unii Europejskiej, to zabrałoby, no ile? 50-60 lat.
Przyznam szczerze, że kiedy pierwszy raz wziąłem do ręki banknot euro, pomyślałem sobie, że jest to symbol europejskiej solidarności. Bo jeśli czymś można płacić no, w większości krajów Unii Europejskiej, to też gdzieś z tyłu głowy miałem wrażenie, że ten Niemiec pomoże Grekowi, kiedy trzeba będzie, a Hiszpan nie wykiwa Włocha. Nie wiem, czy to nie było zbyt naiwne, ojcze.
No, <laughs> powiedziałbym, praktyka pokazuje, że troszkę to było naiwne. A kryzys finansowy odpowiadają w dużej mierze ekonomiści, którzy wierzyli, że można zaklinać rzeczywistość, że można tworzyć coś z niczego. No jednak właśnie to nie tylko chodzi o potencjały gospodarcze Niemiec, Grecji czy Włoch, ale też o kulturę prawną, o stosunek do kredytu, całą ogromną kulturę ekonomiczną, przedsiębiorczości i tak dalej. Ojcowie założyciele byli skromni. To byli wielcy politycy, ale rozumiejący ekonomię. Zaczęli skromnie od dwóch krajów i od węgla i stali. A z wizją na całą Europę. No i to było racjonalne, to musi się powoli rozwijać.
I to rzeczywiście 50 lat trwało. No może trochę krócej, ale zastanie się tego.
No tak, ale dzięki temu to było skuteczne. A tak właśnie mamy problem, po 10 latach jesteśmy w takim zagrożeniu, że pęknie ta strefa i to będzie wtedy bardzo złe doświadczenie i bardzo kosztowne doświadczenie.
Czy dzisiaj nie jest tak, że zaufanie po prostu jest zerowe i każdy się boi?
Znaczy to jest straszna rzecz, jeżeli właśnie brakuje zaufania, bo tego się nie da zadekretować. Tutaj nie da się tego odbudować tak szybko po prostu. A to jest oliwa, to jest smar, to w ogóle pozwala ludziom żyć. No właśnie, że ja ufam, że ten drugi nie, mówi prawdę, że nie walnie mnie pałką po kryjomu, że nie wyciągnie mi portfela. Takie elementarne rzeczy w relacjach między grupami ludzkimi, między krajami, między partiami i tak dalej tworzą życie społeczne, polityczne, ekonomiczne.
Chciałem powiedzieć, że A propos tego banknotu, to generalnie jest tak, że wszyscy myśleli, że chyba tam jest solidarność, ale to nie było opisane. To znaczy weszło to euro, ale nie było opisanego mechanizmu, a co jeśli dany kraj jest niewypłacalny. Politycy przyjęli to trochę na zasadzie jakoś będzie, poradzimy sobie, nie takie rzeczy w przeszłości były.
No właśnie.
Czyli jakby to jest taki projekt, który był niedoprecyzowany, aczkolwiek to nie znaczy, że tego doprecyzowania być nie może.
No nie, ale też było tak, właśnie na początku ustalono ten 3%, prawda, deficytu jako nieprzekraczalne, po czym Francja i Niemcy spokojnie przekroczyły, a politycy im wolno.
Deficytu. Tak. Niemcy no, tak.
My się dzisiaj nad Grecją pastwimy, ale zaczęli to ci silni, prawda, łamanie reguł, no i to właśnie to wprowadza nieufność, może nie zerowe zaufanie, ale element nieufności, a on jest, powiedziałem, rakotwórczy, łatwo się przenosi, a trudno odbudowuje.
Bardzo. Euro moim zdaniem nie jest praprzyczyną kryzysu. Euro daje możliwość do życia na kredyt, na gapę. I są dwa kraje. Grecja, która dostała tani pieniądz, tanie pożyczki i skorzystała z nich w sposób nieodpowiedzialny. I mamy z drugiej strony Niemcy, które są relatywnie drogim krajem, bogatym, które na tym euro zyskały, czyli więcej pracując, będąc relatywnie tańszymi niż na początku i bardzo, czyli euro daje możliwości, ale daje też możliwość komfortu. A propos tej dyskusji o <clears throat> w ogóle etyce i o pracowitości, no to trzeba mieć świadomość tego, że jak ktoś leży, leniuchuje, no to w długim okresie czasu <laughs> będzie musiał za to zapłacić. No to w książkach dla dzieci było nawet. O trzech świnkach.
Nawet święty Paweł pisał, kto nie pracuje, niech też i nie je.
O trzech świnkach.
Kto nie chce pracować, i to jest ważna różnica, niech też nie je.
Tak. No właśnie, nie tylko obiektywnie, kto nie pracuje. Pytanie oczywiście teraz, jakie jest stanowisko nas, tu mieszkańców kraju nad Wisłą, patrzących czasem z zatrwożeniem, a czasem mam wrażenie także i z wielkim zaciekawieniem, co się stanie w strefie euro, no bo jednak wchodząc do Unii Europejskiej, my również zgodziliśmy się na to, że ta waluta pojawi się w Polsce.
Okiem eksperta.
Jesteśmy częścią światowej gospodarki, częścią europejskiej gospodarki. Co więcej, to bardzo dobrze, że jesteśmy. Znaczy dzięki temu korzystamy ze wzrostu światowego, z możliwości doganiania świata. Natomiast niestety zła strona tego polega na tym, że jak ten świat jest w kłopotach, to my też cierpimy. No to jest trochę tak, że dobrze, możemy sobie pływać w naszej wannie i wtedy oczywiście nie utoniemy, ale nigdzie nie dopłyniemy. A możemy wypłynąć na morze i wtedy mamy szansę dotrzeć daleko, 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 tylko że wtedy musimy się liczyć z tym, że na morzu są burze. No i to jest ten problem Polski. Jesteśmy na morzu, ponieważ świat pobłądził, świat zachodni wpadł w ogromny kryzys zadłużeniowy. Konsekwencją tego kryzysu będzie wiele lat niestabilności finansowej i wiele lat kiepskiego wzrostu w krajach tych najwyżej rozwiniętych. No i to oczywiście w nas uderza, dlatego że Jeśli tam jest powolny wzrost, no to nam też jest trudno się rozwijać w sposób bardzo szybki.
Polska już mogłaby wejść do tego tak zwanego korytarza walutowego, European Exchange Rate Mechanism, raczej nie później niż w roku 2014 i mniej więcej 2 lata później, 2 do 3 lat później już być w strefie euro. Ta integracja Unii Europejskiej przebiega z różnymi prędkościami i ta najszybsza prędkość, te najistotniejsze decyzje są w tej chwili podejmowane przez państwa strefy euro. Więc jeżeli chcemy mieć jakieś znaczenie, większe znaczenie niż mamy dotąd w Europie, to tam się powinniśmy znaleźć.
Na krótką metę my zyskujemy, że nie jesteśmy w strefie euro. No nie musimy pomagać tym zadłużonym, no ale z drugiej strony cierpimy niestabilność, której nie mielibyśmy, gdybyśmy używali euro. No właśnie ta niestabilność kursów, niestabilność dostępu do kapitału, cen kredytu i tak dalej. No to wszystko są rzeczy, które zniknęłyby, gdybyśmy mieli euro. Czyli na dłuższą metę może nam warto przystąpić do strefy euro. Ja sądzę, że tak.
No właśnie, pytanie, co z tym euro?
Warto przystąpić do strefy euro ze względu na to, że <clears throat> euro daje właśnie pewną gwarancję bezpieczeństwa. My nie jesteśmy Wielką Brytanią, jesteśmy krajem, który się znajduje między Federacją Rosyjską a nową Federacją strefy euro i uważam, że dla nas bezpiecznie będzie być w tym ścisłym jądrze strefy euro i Unii Europejskiej. Po drugie, tam będą pieniądze, bo budżet unijny jest ostatnim budżetem na te lata do 20 roku. Potem będzie to budżet strefy euro, to będzie inny parlament, to będzie bezpieczeństwo energetyczne. To daje szansę na to, żebyśmy byli bogatym krajem, ale to wymaga od nas pewnego wysiłku i to zawsze jest tak, że jeżeli chcemy więcej, to trzeba ciężko pracować, nic łatwo nie przyjdzie.
Proszę ojca, czy w ogóle strefa euro może być rozstrzygana też w kategoriach pewnych wyborów, no powiedziałbym, cywilizacyjnych, tak? Czy tu możemy taki argument też przyłożyć?
No, w dłuższej mierze patrząc na pewno tak, bo znaczy, jak się potrafi strefa euro wyreperować, w co wierzą, to do takiej Unii bardzo warto wejść i trzeba wejść, bo to rzeczywiście będzie inaczej, pociąg odjedzie, a my się cały czas jednak chcemy i jest szansa w Polsce, no po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna, żeśmy do tej jakiejś elity mogli należeć, zdrowej elity ekonomicznie, prosperującej gospodarczo, a to oczywiście daje też możliwości działania ludziom.
Ale póki co dominuje strach, że wejście do euro to tak naprawdę oddanie części suwerenności i zubożenie.
I rozumiem ten strach, dlatego że strach wynika w dużym stopniu z braku informacji. Jak zobaczymy, co przeciętny Polak wie o strefie euro, to są zamieszki w Grecji i wysokie ceny przy wymianie. Jest duża niewiedza i wydaje mi się, że podstawową kwestią jest edukacja. Ludzie muszą wiedzieć, na czym polega ten wybór. Przecież gdyby Polska dzisiaj była niewypłacalna, to i tak musi Fundusz Walutowy prosić o pomoc, który nam narzuca pewne warunki. Biedny kraj nie może być krajem w pełni suwerennym. Bezpieczna Polska będzie tylko wtedy, kiedy będzie bogata. I to jest, wydaje mi się, fundamentalne.
Panowie, ale macie wrażenie, że obecny 2013 rok to będzie ten rok oczekiwania na peronie przez Polaków na ten pociąg z napisem euro pierwsza klasa?
Znaczy w tym sensie oczekiwania, no bo nie będziemy ani w 13, ani w 14 chodzić.
No wiadomo, oczywiście, tak, tak.
Natomiast to będzie tak, będziemy na peronie z walizkami, mi się wydaje, nawet w kasie kupować bilety będziemy.
I dyskusja.
Tak. Czyli to nie jest taki wariant, siedzę w domu, nie wiem, czy wyjadę, to jednak peron pokazuje, że ktoś jednak ewidentnie chce wsiąść do pociągu. To jest duża zmiana w stosunku do tego, co było jeszcze w pierwszej połowie 12 i wcześniej. Wcześniej siedzieliśmy w domu i czekaliśmy na telefon, aż ten pociąg będzie gotowy do ruszenia. Tu pokazujemy jednoznacznie, że chcemy w tym być i to jest, wydaje mi się, ważne, ale kluczową kwestią jest, żeby ludzie w Polsce wiedzieli, przed jakim dylematem stoimy.
Zachęcamy Państwa do oglądania kolejnych naszych programów, a także do zapoznania się z całością cyklu na stronie www.religia.tv.